A co wcześniej? Pracowałaś u kogoś?
Mm, tak, moja pierwsza praca była w gabinecie takim prywatnym, e, masażu, mm, więc było bardzo kameralnie, jeden na jeden z klientami. Mm, właściwie poza mną była tylko szefowa. <chuckles> Em, potem doświadczenie, e, kilku różnych spa. Właściwie dużo ich tam nie było, chyba dwa, trzy, z czego jed- jedno takie naprawdę duże. Mm, i też, em, był taki moment, kiedy, mm, pracując na dwie trzy prace jednocześnie, jeździłam do swojego rodzinnego Zamościa i tam masowałam też, e, w gabinecie, także było intensywnie i potrafiło być tak, że po dwanaście godzin na na nogach.
Ło, okej, to naprawdę intensywnie. dwanaście godzin? To to ile mas- A, a tak to same masaże?
Przerwa na obiad. <chuckles> Bywały takie dni.
Czy
Yy, znaczy tam akurat było tak, że umawialiśmy się po prostu, że ile osób się umówi na masaż, tyle przyjmuję, a że był to taki jeden dzień, kiedy ja przyjeżdżałam do Zamościa w ciągu całego tygodnia, bo nie mogłam sobie po prostu pozwolić na więcej dni, e, no to bywało, że przychodziłam na ósmą albo na dziewiątą do pracy i wychodziłam o dziewiątej albo dziesiątej z pracy, więc, e, potrafiło być by- były takie dni, potrafiło być naprawdę mega intensywnie.
O kurczę.
A wtedy miałam tylko jedną półgodzinną przerwę tak naprawdę na obiad i tak masaż za masażem, masaż za masażem. Em, z jednej strony bardzo miło wspominam ten czas, ponieważ, e, mam świadomość, jak wiele wtedy potrafiłam pracować i, em, pamiętam tę intensywność, e, pracy. Mm. Chciałabym do takiej intensywności już nie wracać. Przekonałam się, ile jestem w stanie masować i dziękuję, nie potrzebuję już tego.
Mhm.
Mm, no było to dobre na tamten moment, na takie przekonanie się, ile jestem w stanie, ile mogę i takie trochę z udowadniania samej sobie, że jestem niezniszczalna. <chuckles>
Mhm. A jak jak długo trwał ten okres, kiedy miałaś, e, tak dużo tej pracy?
Mm, wiesz, przyznaję, że, ym, przez, y, trochę moje takie, e, własne problemy umiejscawiania siebie w czasie, e, związanym z, em, no po prostu głównie depresją, więc takie trochę pokłosie, e, mgły mózgowej, em, nie pamiętam, e, wszystkich wielu dat. Wydaje mi się, że to chyba było pół roku, jak mnie pamięć nie myli, tak mniej więcej.
Okej. A dawno dawno był ten okres, kiedy on się skończył?
Takiego tygodnia w tydzień.
To było tuż przed założeniem własnej działalności czy czy jeszcze wcześniej?
Nie, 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 nie. Mm, to był mniej więcej czas, kiedy, mm, kończyła się era COVID-u. Mm, zaczynało zaczynało się już ro- robić normalnie, czyli to był jakiś taki chyba dwudziesty albo dwudziesty pierwszy, e, rok.
Mhm. Mhm.
A, pamiętam, że to akurat się tak idealnie zbiegło z czasem, kiedy zaczynałam pracować w spa w Lublinie. Po prostu zaczynałam czuć, jak bardzo mi brakuje czasu na pogodzenie wszystkiego, bo wtedy wybraliśmy, że przyjeżdżam do Zamościa w poniedziałki i był to mój jedyny dzień wolny bardzo często.
Bo w spa pracowaliśmy, no jak to się pracuje w spa bardzo często, no normalnie na tygodniu, nie ma, że sobota, niedziela, po prostu sobota, niedziela głównie się tam pracuje.
<unintelligible> No tak.
Mm, i miałam, mm, miałam zawsze poniedziałki wolne w właśnie w spa w pracy, tak sobie zarządziłam. E, i czasami zdarzał się jeszcze jakiś tam dzień na tygodniu, więc właściwie możemy powiedzieć, że pracowałam prawie cały tydzień.
Wow, no no to to potrafi dać w kość. A odczułaś to fizycznie, psychicznie?
Mm, sądzę, że najbardziej w kość dostało moje ciało, mm, fizycznie typowo.
Mhm. A co konkretnie?
Zmęczenie i wyczerpanie.
Barki, nadgarstki, ogólne takie z
To nie było to nie to nie było nic konkretnego, ponieważ ze względu na to, że jak pięknie sam zapowiedziałeś, e, płynę trochę w masażu, więc bardzo dbam o swoją własną er- ergonomię pracy.
Mhm. Mhm.
Także nie pozwalam sobie na takie pozycje przy pracy, żeby mnie wy- wycieńczały, wykańczały, czy zarówno dla rąk, czy zarówno dla pleców. Mm, nie jestem też mobilnym masażystą na co dzień, więc nie dźwigam stołu do masażu, także barki nie za bardzo mają mi kiedy wysiąść, ale takie ogólne zmęczenie fizyczne tak, to było to było ciężkie.
Mhm. Okej. A psychicznie w porządku? Czy czy też poczułaś à la takie jakieś lekkie wypalenie zawodowe, czy
Wiesz, to był moment, kiedy ja totalnie nie byłam świadoma psychicznie. E, dopiero, mm, w trakcie pracy w spa, mm, zdecydowałam się na swoją własną psychoterapię i to był moment w ogóle zyskiwania jakiejkolwiek świadomości, em, psychicznej, takiej mentalnej i tak naprawdę odzyskiwanie siebie.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Mm, więc, y, wiem dzisiaj, że jak się cofam do wspomnień z tamtych momentów, to ja na pewno byłam wycieńczona psychicznie, ale ja tego nie czułam, bo ja miałam cel, ja miałam zadanie. Więc nie dopuszczałam w ogóle do siebie myśli o tym, jak bardzo jestem zmęczona, jak bardzo jestem wycieńczona, co w ogóle czuję i jak czuję. Mm, i dzisiaj mam tę świadomość, no to jest dopiero dzisiaj.